Pani.
W dniu dzisiejszym, niech pan mnie posłucha, potem się pan ustosunkuje.
Słucham panią. Słucham panią.
W dniu dzisiejszym nakładam na pana mandat 150 zł. Brak punktów karnych. W związku z...
Prezent na święta?
Proszę pana, no sam się pan prosi na dobrą sprawę.
Nie proszę się, proszę pani.
To czemu pan tego nie przykrył?
Bo to nie jest w świetle... A, mieliśmy porozmawiać...
Proszę pana, nie będziemy rozmawiać, bo pan nie będzie mojej wiedzy sprawdzał.
A widzi pani, bo... A dlaczego mam nie sprawdzać? Ja chcę, żeby mnie pani poinformowała, co to jest ładunek sypki.
Bo ja panu dzisiaj... Proszę pana. Proszę pana, ja nie mam obowiązku przed panem swojej wiedzy okazywać. Okazuję panu swoją wiedzę na tyle, że mówię, że popełnił pan dzisiaj wykroczenie. W związku z tym wykroczeniem nakładam na pana mandat karny. 150 zł, 0 punktów. Przewozi pan ładunek sypki, który jest nieprzykryty.
Proszę pani, w myśl definicji
I taki jest powód kontroli.
Dobrze, proszę pana, bo
ten ładunek nie jest ładunkiem
Proszę pana, definicję może
idziemy w złą...
sypkim.
pan wyjaśniać sobie przed sądem, jeżeli się pan z moją
Proszę pana,
Właśnie to robię.
decyzją nie zgadza.
Pani sprawdziła, że toczy się postępowanie sądowe właśnie w sprawie.
idziemy w złą stronę. Proszę pana, obowiązkowe wyposażenie pojazdu jeszcze będę
Tak?
Nie, nie mamy czasu na to.
prosił.
Nie ma problemu.
Momencik. Gaśnica trójkąt, proszę mi pokazać i włączamy światła. Wszystkie po kolei.
Od czego zaczynamy?
Poczekaj, poczekaj, proszę pana. Zaczynamy od tego, że nałożyłam na pana mandat. Ma pan prawo do odmowy przyjęcia takiego mandatu.
Nie odmawiam od przyjęcia takiego mandatu, gdyż moim...
Dobrze, w takim razie zostanie sporządzony wniosek do sądu o ukaranie. Tam będzie pan mógł dociekać swoich praw.
Tak dociekam, bo właśnie miałem taką kontrolę. No państwa kolega, pan Paweł, ja nazwiska nie będę mówił, bo nagrywam telefonem.
Udzieliłam tego pouczenia w końcu?
Masz, włożyła.
Pan Paweł dostał 400 zł kary, gdyż nie stawił się na...
Udziela. Weźmiesz mi samochodu? Proszę pana, mnie nie interesuje, co się działo tydzień temu, przedwczoraj.
Proszę pana,
Walczę z tym... A, proszę panią, czy ten ładunek zanieczyszczył jezdnię?
22.
Nie
Proszę
jest to...
zanieczyszczył. Czy on pylił? Nie pylił.
pana.
Ja uważam...
Wydaje mi się, że trochę pan przepisy czyta, bo z tego, co pan się próbuje tu dzisiaj ze mną dochodzić, to troszeczkę się pan interesuje.
Czytam oczywiście, jak najbardziej. Bardzo się interesuję, prowadzę kanał na YouTube, gdzie poruszam właśnie kwestie materiałów sypkich.
Nie, interesuje się pan tylko troszeczkę. Proszę pana, ja dzisiaj, proszę pana, nie interesuje mnie, co pan prowadzi.
Ponad milionowa wyświetlalność, tak? No dobrze, no.
W mojej ocenie popełnił pan dzisiaj wykroczenie. Ja za to wykroczenie nakładam na pana mandat. Pan mandatu odmówił, w związku z czym sporządzam wniosek do sądu, bo przysługuje panu takie prawo.
Do sądu, oczywiście. Najpierw będzie przesłuchanie na policji, ale ja wiem, bo ja już to przechodziłem.
Nie wiem, co będzie najpierw, proszę pana, mnie nie interesuje to już.
Nie pierwszy raz.
Dobrze. Czyli jest pan świadomy tego, jakie są dalsze czynności.
Oczywiście, że tak. Oczywiście.
W międzyczasie okaże pan gaśnicę trójkąt.
Oddać panu dokument?
Przejdzie pan do tamtych drzwi, nie będę już wyciągał, tylko pan sobie zobaczy w środku.
Proszę pana, w czasie interwencji to policjant wydaje
Proszę pana,
Dobra, czyli muszę wyjść, w tej
polecenia, a nie pan.
no wypadałoby, żeby pan się stosował do naszych poleceń.
chwili przerywam nagrywanie. Dobra, przerywam, wychodzę, żeby pokazać gaśnicę i trójkąt. Już.